Cześć, jesteśmy dzisiaj na kampusie AGH, gdzie pytamy studentów Akademii Górniczo-Hutniczej o to, co sądzą o pracy, o rynku pracy, o tym, gdzie chcieliby pracować, kiedy skończą studia, ile chcieliby zarabiać. Zobaczmy, co odpowiadali. Co sądzicie o rynku pracy?
No, myślimy, że sytuacja nie jest ultra korzystna dla nas, ale jeżeli ktoś nie marnuje swojego czasu na studiach, to bez problemu znajdzie pracodawcę, a czasami pracodawca znajdzie już podczas studiów jego.
Czym w ogóle jest według ciebie praca?
Praca, praca. No bo ja wiem, sposób na posiadanie środków na życie i też sposób ogólnie na życie, nie? Coś trzeba robić, żeby nie zwariować.
Czy masz już jakieś plany na pracę po studiach?
No myślę, że będę robił coś, co studiuję, czyli dokładnie elektronikę, coś związanego z tym.
A chciałbyś pracować we własnej działalności gospodarczej czy na etat?
Bardziej na etat, nie widzę się jako szefa.
Co chciałbyś robić po studiach? Etat, własna działalność gospodarcza?
O, raczej etat. Myślę, że nie nadaje się do zakładania własnej firmy.
A dlaczego właśnie etat?
A dlaczego nie? To raczej byłoby pytanie, dlaczego nie chcę zakładać własnej działalności. No, to jednak jest sporo więcej pracy i odpowiedzialności i ryzyka. Także etat myślę, że wiąże się z mniejszym ryzykiem, tak? Nie jesteśmy odpowiedzialni za firmę, tylko za swoje jakieś tam ściśle określone obowiązki.
A czym w ogóle jest według ciebie praca?
W jakim sensie zarobkowo, tak? Myślę, że to jest zarabianie pieniędzy, nie tylko wiesz, 9 to 5 czy tam te 8 godzin dziennie odsiedzieć, ale też właśnie teraz to, co robię, czyli zlecenia. To jest bardzo fajna praca.
Gdybyś znalazła już pracę, w której na pewno zostaniesz, która ci się spodoba, ile chciałabyś mniej więcej zarabiać?
Hmm. Ja myślę o założeniu czegoś swojego, także są to jakieś tam większe, powiedzmy, kwoty, ale no nie wiem, około 10 tysięcy, powiedzmy na tak. No.
Jakiego pracownika według ciebie ceni się na rynku pracy?
No, <laughs> myślę, że zapewne takiego, który jest no jakby fachowcem w swoim zawodzie, nie? Nie tylko tak, że uczył się tam byle jak i coś kojarzy, a potem się będzie douczał. No trzeba by się cenić, nie?
A co chciałbyś robić po studiach? Własna działalność gospodarcza, etat?
No, szczerze mówiąc, nie lubię pracować pod kimś. Jakaś własna działalność byłaby spoko, ale tak w tym, co studiowałem.
Czym w ogóle jest według ciebie praca?
Praca. No to zależy, co się robi, tak? Czasem to jest przykry obowiązek, a czasem coś, co się lubi. Będąc inżynierem, no to raczej ludzie, którzy tak dość mocno stąpają po ziemi i niekoniecznie to jest coś, co nam się marzy, tak? No gdyby mi się marzyło, gdybym chciał robić to, co mi się marzy, to pewnie bym teraz siedział, nie wiem, w PWST albo na jakimś innym badziewiu. A w tym momencie praca, może nie przykry obowiązek, no ale coś, co trzeba robić, żeby po prostu jakoś egzystować, tak? No. Można z tego czerpać przyjemność oczywiście, no to zależy, gdzie już nas tam życie poniesie, a to też nigdy nie wiadomo.
Czym według ciebie jest praca?